Po prostu go zabij do chuja, pan. No. Zdechł. Dwa duże odłamki. Oczywiście tych akurat nie trzeba zabijać, nie? Bo tu nic nie ma. Ale jest jedno miejsce, gdzie już wypadałoby. A jeszcze jest jedno miejsce, które wypadałoby. To jest w ogóle anomalia. O ile się przemieni. Przemienił się. No. Czego nie lubimy w anomaliach? Zasięgu. Raz. Ale dwa. Hity z piromancji jest po imprezie. Nie, powinno się udać. Sporo tu gród tytanitu. Ty. O właśnie, to chciałem, żebyś zrobił, misiaczku malinowy. No, lubię, jak ty się przemieniasz. Dajesz trochę więcej dusz. I masz fajniejszy drop. Jest urna błyskawic, a ja nie mam many. No. Już prawie. Wszystko, co mogę. Stary! Zakopał się. No to zajebiście. Zaraz mnie zabiją. Mówiłem? Mówiłem, że mnie zabiją. Zabiją mnie zwykłe nuwy. Bo oczywiście połasić się musiałem. Pieprzonego gówniaka. Znaczy on nie jest gówniakiem, to jest też inna sprawa, ale połasić się musiałem. Dobra, zejdziemy z drugiej strony tym razem. Tu jest fragment butelki Estusa, jak dobrze pamiętam. Nie, fragment kości. No i jeden czort. No i to jest ogółem adekwatne do upgrade'u naszej zdolności healingu.
Ty no. Weź kurwa się pierdol. Szmato głupia. Czy mi na plecy zaraz spadną? Oni są tu w czterech. Z czego rzucają mega ilością sztyletów. I sobie kurwa uciekaj przed nim. Dobra, jest double kill. O Jezus. Te wasze kurwa sztylety. Musiał mi 3 hity sprzedać z niego. Inaczej byłby chory. Dobra, łap. Jak się boisz, to giń. Nie. Też bym się przestraszył. Trzech zanim poleciało, żaden nie wrócił. Dobra. Raz, dwa, trzy. Wystarczy? Nie, i jeszcze nie wystarczy. 4 razy trzeba w niego rzucić. Fajnie, bo wiem, że dropi grudy tytanitu. Że tu nieźle to farmić. Mam brak many. No kurde. Jeszcze spadnę. Za wcześnie. Dobra, to ten jest zabity. Nisko mi jest na razie niepotrzebne. I tak jeszcze muszę przelecieć tam na górę. Tu jest znajdźka, ale tu też jest rycerz, który wcale nie śpi. Raz, dwa, on ma czerwone oczy. Żeby tego było mało. Ten jest silniejszy. <clears throat> Tak jak wspominałem właśnie, na rycerzach widać tą różnicę. Jak któryś ma czerwone oczy, a który nie. Dobra. Ta strona jest wyczyszczona. Tą stronę jeszcze muszę wyczyścić. Jeszcze muszę tutaj zejść na dół. Przy okazji znowu zabiję tego. Dobra, zgiń. Miałeś pecha. Bo tu jest jeszcze znajdźka. Tarcza, nie dusza. Tarcza jest na dole. Nienawidzę tego przeciwnika. Bardzo szybki i nieobliczalny. Właśnie. Propos nieobliczalny. Kurwa no. No gro! Co to było? Możesz mi powiedzieć, bo nie bardzo chyba rozumiem. Jeszcze dostałem odmrożenie. Dzięki. Dzięki! Ciekawe, za którym razem go pokonał w takim razie. Skoro on dostaje takiego świra. To wolę nie wiedzieć. Kurwa mać, no! Zaznacz mi go! Przecież to jest... Pierdolca idzie dostać czasami. Jezus, co ja odpierdalam teraz? Dobra, hilnij się proforma. Ja pierdolę. 1 HP został. 1 HP. Przecież to jest kurwa paranoja. Paranoja. W sumie z drugiej strony lepiej zginąć tu. Sobie zaraz to wszystko poodzyskuję, ale no mimo wszystko wkurza. Wkurza mnie ten przeciwnik strasznie. Nie dość, że on jest strasznie odporny na ogień.
Jeszcze właśnie jest kurwa taki bardzo mocno spamerski. Nawet nie wiem, jak go kurwa blokować. Znaczy, jak go ten unikać. I dlaczego wypisało mnie z PSN-u? PlayStation, please. Dobra. A najgorsze jest to, że teraz to zjebałem, bo go nie zlutowałem. Mogę mieć kurwa mały problem. A jak mnie zaspamuje tam schodząc, to zginę od razu i stracę wszystkie dusze. Tam co prawda jest raptem jeden. O, to jest zawsze jeden level. Jest w sumie ponad jeden level nawet. Czy ja nie mam go? W sumie fajnie, 400 dusz daje. Ej, brakuje mi tylko jednego fragmentu butelki. A ja nie pamiętam, gdzie jest. Czy możesz mnie przepuścić? Nie możesz. No dobra, zrozumiałem. Kurwa mać. I z tym targetowaniem. No tak mnie wkurwia ta część z tym targetowaniem, że to sobie nawet nie wyobrażasz. Jeden z drugim po prostu zjebali. Totalnie zjebali targetowanie. No ten system jest upierdliwy. Dobra, na razie. Jak troszkę ochłoniesz, to zejdź. Zejdziesz? Czy gdzieś mi się tu czajnikujesz? Czajnikujesz się. I oczywiście targetowanie. Targetowanie. Jakby się uparł, to by właśnie mnie zabił. Itylski rapier. Fajna rzecz. W ogóle te itylskie bronie są fajne. Tutaj wszystko jest bezpieczne jak coś. W dwóch skrzyniach kamienie, w jednej powinna być tarcza. A może w trzech? Nie, dobrze. W trzech skrzyniach są kamienie i w jednej jest tarcza. Cztery skrzynie są. Tak.
No i ile on krwi potrafi napsuć. Najlepsze jest to, że ich jest trzech w grze. W całej grze jest trzech. Jeden ma miecz, ten pierwszy. Jeden właśnie ten daje rapier. W sumie ten rapier to chyba sobie ulepszę. Zostawię, ulepszę. I jest jeden, który daje... <clears throat> No. Jak to co daje? No. Daje same fajne rzeczy. Nie no, tą lancę chyba daje. Ostatni. Dobrze pamiętam. On nie jest jakiś wymagający tak, jak się działa na dystans. 3 hity z tego. Przyzwoicie. Wow. To też jest na 3. Ale ten był zboostowany. Nie wpadłeś na to, że cię po prostu pierdolę. To tak ciężko się namyśleć w sumie. Dobra. <clears throat> Czeka mnie i tak jeszcze jeden szybki powrót. Jak tam byłem, mogłem wejść na górę. Znaczy zebrać tamtą duszę. Tam chyba dusza była do zebrania. Tu nic nie ma. A tu jest skrót, który sobie od razu odblokuję. Bezpośrednio do bossa.